No, piątek. Naczepa stoi na załadunku. Wszystko gra. Ja jadę do Białegostoku po urządzenie e-toll. Z przodu jedzie żona. Odebrałem pierwsze auto i po południu pojadę po drugie. Także sobota aktywnie spędzamy. Jak to się mówi, dwoma Hyundaiami. Tylko że ja mówię, ja mam w Białymstoku dużo spraw do załatwienia, a żona musi jechać do domu też, ogarnąć papierki, rejestrację, wszystkie. A jeszcze parę rzeczy jest. Yy, więc podróżujemy sobie w przeciwnym kierunku. Bardzo fajne, przyjemne auto. Yy, no i akurat jadę tym, co u mnie już jeszcze jakiś czas jest. A te, te z przodu jest z dwa tysiące trzynastego roku. Także nieco starsze, ale i nieco tańsze, ale za to z mniejszym przebiegiem. Tam jest bodajże sto dziewięćdziesiąt sześć albo siedem tysięcy. No i spoko. Yy, przyjadę, będę czyścił, wystawiał je i mam nadzieję, że szybko się sprzeda. Poza tym, że dzisiaj jeszcze drugie dojedzie. Ale numer, no tego to się akurat można było spodziewać. Słuchajcie, objeździłem wszystkie y, punkty y, dystrybucji e-tola w Białymstoku. Nikt nie ma y, urządzeń obu. Podobno jest za Białymstokiem na Shellu, ale już nie jechałem, bo to za daleko. Y, postaram się może ciężarówką jakoś, kurczę, ogarnąć to. Na razie wypróbuję aplikację. Podobnoż nie działa. No zobaczymy. No kurczę, no jak tak wprowadzać technologię na pałę, to nie mam pojęcia. Znaczy jak? No to akurat jest proste i logiczne. No wprowadzają to po to, żeby nakładać na nas kary. Bo będziemy karani za, za wszystko, mimo że z ich winy to nie działa i z ich winy nie można kupić urządzeń, no to raczej nikogo nie będzie obchodzić. Po prostu będą smalić kary nie, niemiło, niemiłosierne. Zresztą tak jak w Belgii, przecież w Belgii wprowadzili te urządzenia, które też <laughs> praktycznie nie działały, co drugie urządzenie nie działało, to na samych karach podobno zarobili więcej niż na opłatach drogowych. No to o czym my mówimy. Na razie wiecie co, wziąłem tą folijkę taką, żeby schować wiatola na wszelki wypadek. Skoro dwa systemy pracują, to jakby ta aplikacja naprawdę nie działała, no to, to cholera jasna spróbuję z, z ten, no to z powrotem wiatola wyciągnę, nie? No ale teraz podobno mamy promocję, przynajmniej na e-transporcie opisali, że mamy promocję dwadzieścia pięć procent zniżki na autostrady, jeżeli korzystamy z systemu e-toll. Więc no kurczę, no dwadzieścia pięć procent, no jest to o co walczyć, no te, te autostrady są drogie. Może tam majątku z tego nie będzie, ale to ja to tak mówię, grosik do grosza i no, no coś tam się zbiera z tego, nie?
Ale mówię, cały, cały Białystok objeździłem, yy, parę tych punktów jest tutaj, niestety. <laughs> To, co w internecie było, to niektórzy nawet yy, w jednej stacji nawet nie słyszeli, że, <laughs> że yy, coś takiego mają mieć, a, a podobno, kurczę, mają. No, no nic, kurczę, jadę dalej, zawiozę dokumenty z rozładunku z wczoraj, z Żar. No i wracam do domu, już powinna naczepa być załadowana w tym czasie. No i niedziela. Dzień wolny, pogoda ładna, dopisuje. To se postanowiłem pojeździć swoją calineczką. A co, trzeba jej te autko przegonić. A naprawdę fajnie się tym jeździ. I tak jak mówię, na dodatek pogoda pozwala, żeby spokojnie cieszyć się jazdą takim sprzętem. Będę wyjeżdżał jutro. Wszystko przygotowane, wszystko gotowe. Także można będzie spokojnie jutro bez problemu wyjechać. Mam nadzieję, we wtorek zajadę w miarę tam przed południem, rozładują i od razu z powrotem wracamy. A teraz co? Cieszymy się jazdą, bo auto naprawdę fajne. Fajnie się tym jedzie. No i mocy też mu nie brakuje. Chociaż mocy zawsze jest za mało. O, poniedziałek. Jest gdzieś przed siódmą delikatnie. Za dwadzieścia. O, trzeba ruszać, zabierać się za robotę, bo nikt tego za mnie nie zrobi. Fajny, piękny dzień się szykuje. Chociaż poranek rześki, bym powiedział. Delikatnie. <laughs> Był już przymrozek. Już, już szyby można było skrobać w aucie. Także idzie jesień. Wielkimi krokami zbliża się jesień. Aby zimy takiej nie było jak w tamtym roku, to na pewno będzie dobrze. Ta, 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 ta. Kurczę, trochę przypóźnowato wyjeżdżam, z pół godzinki wcześniej to przez Warszawę bym przemknął jeszcze w miarę o ludzkiej porze. No ale nic, nie jest źle. Damy radę, mam nadzieję, że Warszawa za mocno się nie zakorkuje. No i co?
Za sto pięćdziesiąt metrów wjedź na rondo.
Pracować, zarabiać pieniądze
Potem skręć w trzeci zjazd.
i szybki powrót do domu. Jadę, żona uruchomi z powrotem Transa, bo dostaliśmy ofertę właśnie z Transa yy, dla małych firm za połowę ceny, więc yy, na pewno skorzystamy z tego, o ile się da w ogóle. Yy, dzisiaj żona będzie się kontaktować tam z nimi i zobaczymy, na jakich to zasadach w ogóle się będzie odbywać, ale wiem, że kolega miał już coś takiego yy, dosyć dawno temu.
Skręć w trzeci zjazd.
Także tak jak dla nas potrzebna ta giełda jest praktycznie w stopniu minimalnym,
Zmieniam trasę.
To by było bardzo dobrze, no bo płacenie, kurczę, czterysta złotych, no troszkę mija się z celem, mało opłacalne przy, ta, przy tym, jak my praktycznie nie bierzemy stamtąd ładunków. Uff, dobra, piękny dzień, troszkę chłodny, ale zaraz samochodzik się nagrzeje, to, to na pewno będzie dobrze. No, słuchajcie, tak czy siak wizyta w serwisie mnie nie ominie. Znowu, kurczę, krzyczy, że płynu mało, no i autentycznie trzeba coś dolać, zaraz pójdę kupię. Ale kurczę, wszędzie sucho jest, nigdzie nie wycieka. Silnik jak pieprz suchy. Pod spodem ani kropeleczki nie ma. Tu z tej instalacji gazowej też nic nie przecieka. Ani pod skrzynią, ani pod silnikiem, nawet kropelki nie ma. W oleju też nie ma. Bo sprawdzałem też, czy do oleju czasem nie poszło. To by była tragiczna wiadomość. Ale nie ma. Po prostu gdzieś ubywa, o co chodzi, nie mam pojęcia. No tą trasę na pewno zrobię, bo, bo muszę zrobić. Nic się strasznego nie dzieje. Silnik pracuje ładnie, w oleju nic nie ma, więc nie, nie ma co tu cyrków robić, nie? No ale cóż, wrócę, to od razu polecę na serwis. Niech się tym zajmą, niech szukają przyczyny. No mówię, no, też ktoś mi pisał o sprężarce, no ale kurczę, ona suchusieńka jest, no nic, nic jej się nie dzieje. Normalnie zagadka. O, boryga dolane, dwa litry weszło. W zasadzie już miałem jechać, zostało mi pięć minut pauzy, ale kolega jeszcze przyjechał. Coś z tymi przyczepami. Idę do jego kawę, wypijemy, pogadamy o starych, dobrych czasach i pojadę dalej. Aż tak mocno to mi się nie śpieszy, żeby nie pogadać ze znajomym. Przez tyle lat się nie widzieliśmy. No, pogadaliśmy trochę, kawkę wypiliśmy, wspominaliśmy stare czasy, ale czas ruszać. Tak, ruszam przed nim, <laughs> bo on ma odcięcie na osiemdziesiąt pięć, a w rzeczywistości podobno osiemdziesiąt trzy. Także nie ma sensu, żeby mi drogę blokował, a tu jeszcze kawałek zakazu na A dwa jest. Także ruszam. Trzeba dzisiaj do granicy chociaż dojechać niemie- niemieckiej, żeby jutro jak najmniej zostało. No, na dzisiaj fajrant. Auto zaparkowane, stoi gdzieś tam na parkingu. Ja zjadłem sobie obiadek. Fajny wystrój. Naprawdę przyjemny bar. Może nie najtańszy, ale żarcie dobre. I człowiek odpocznie trochę od <laughs> widoku kierownicy i siedzenia tylko, tylko w samochodzie i w ciężarówce. Eee... Mówię, spokojnie powinno być przez całą noc.
Także jutro z rana myślę, że o drugiej pobudkę sobie zrobimy. A co? Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje jeżdżenie bez ształów w Niemczech. Bo teraz przy granicy jest bardzo duży korek. No i na radiu mówili i z tego, i patrzyłem na mapę Google. Także nie ma co ruszać dalej. Została mi jeszcze godzina dwadzieścia dwa jazdy, ale tam widziałem, że dalej aż, aż za Orlenem jeszcze na czerwono wszystko się świeci, także nie ma co tu się wydurniać. No dobra, wtorek. Nieludzka pora, jest po drugiej, ale wyspałem się jakoś. <laughs> Chce mi się jechać. Nie ma problemu. O kurde, zaraz się zabiję tutaj. Obchód już zrobiłem. Przyjechałem tutaj, to kurczę było wszystko wolne. A teraz patrzcie, ile aut najechało. Normalnie, kurde, będzie ruch dzisiaj znowu na Niemczech. No i co? Trzeba jechać, pracować, zarabiać pieniądze, ale szybkim strzałem. No mam na... Do tego bym chciał właśnie doprowadzić, żeby tylko tak tam i z powrotem jeździć. To, to by była optymalna praca wtedy dla mnie. Pojechać szybko na Niemcy, z powrotem wrócić. To by było najlepsze. No na razie jeszcze nie stać mnie na to, ale raz na jakiś czas to czemu nie? No, zapalamy moje zarąbiste światełka i w drogę. Wtorek rano jesteśmy w trakcie rozładunku. Widzicie, tylko w Bremen mają tylko jakieś problemy, kurwa, sami ze sobą. Tutaj chłopak przyjechał, zdążyłem otworzyć dwa boki od razu, zabrał się za robotę. Może teraz tylko poczekać, aż upora się z całością. Jadę na załadunek sto trzydzieści kilometrów. Także kawałeczek podjazdu jest. Prawdopodobnie będę szkło ładował butelki do, no kurczę, do Polmosu, do Białegostoku, bo yy, chyba, chyba tak właśnie się tam nazywa C D C. Yy, Także będzie znowu dwadzieścia cztery na grzbiecie. No ale przynajmniej do domu. No, trochę dużo czekania, ale pomaleńku, pomaleńku do przodu, jak to mówią. Czekam, już podjechałem, już mnie wzięli pod załadunek. Teraz jeszcze tylko zapełnić naczepę <laughs> i można będzie kawałek jeszcze odjechać. Niedużo mi zostało. Godzina tam z haczykiem, także już dzisiaj se nie poszaleję. No ale nic. Dobrze, że jest załadunek. I ważne, że do Białegostoku. I od razu naprzeciwko tej ulicy praktycznie będę miał serwis D A F-a.
No i super. Załadowane. Spinać nie trzeba było. Wyobraźcie sobie, butelki do wódki. <laughs> Do żubrówki załadowałem. Do Polmosu do Białegostoku. Kurczę, no z tego. Niemcy nam robią butelki do żubróweczki. Proszę was bardzo. W miarę szybki załadunek, sprawnie, skutecznie. Papiery mam. Prysznic był, to se skorzystałem. Jak to się mówi, załadowany, wykąpany. Godzina dwanaście jazdy. I, i jadę, jadę do domu. Stamtąd do serwisu niedaleko, także spokojnie, pojutrze auto zostawię, zobaczymy, co oni tam powiedzą na te ubytki płynu chłodzącego. Jeszcze wpadłem na pomysł, może zobaczę w zbiornikach powietrza, czy czasem płynu nie ma. Raczej nie sądzę, no takie moja teoria spiskowa, no ale cholera jasna. No nie ma nigdzie wycieku. Nie ma wycieku, a, a płynu ubywa. Zobaczymy. Na razie jadę, zaraz się rozbujam gdzieś tam na lepszych drogach, na autostradzie, to, to z tego, to porozmawiamy o reklamacjach może. Żeby się nie poddawać, da się w transporcie też reklamować pewne, pewne rzeczy. Także dla mnie parę razy się udało, parę razy udało mi się normalnie odzyskać pieniądze, normalnie odzyskać no, materiał zepsuty. Także nie, nie ma co się poddawać i nie ma co słuchać tak od razu sprzedawcy serwisu czy koło tam, bo oni zawsze są w, pier- w pierwszym zdaniu zawsze nie panie, nie da się. Ale ja wam później powiem, że się da. Ale to za chwilę, jak wyjadę tylko na równiejszą drogę. No słuchajcie, troszkę na prosto, troszkę na polandówce zasuwam, ale spokojnie, szeroko. Słuchajcie, jak ja robiłem z reklamacjami, bo no zawsze coś, coś pójdzie nie tak i, i nieraz kupi się no, nowe opony, nowe felgi czy cokolwiek innego, no i, i to po prostu nie działa. Czy tak jak części do warsztatu, no nieraz no, nowe już są zepsute. Pierwsza sprawa, nie można się poddawać, nie można słuchać pierwszej, pierwszej lepszej wymówki, bo to właśnie miałem. Pierwsze co usłyszałem o oponie, to nie da się. No a jednak się da. Tylko trzeba troszkę uporu. Za pierwszym razem nikt nie chce przyznawać się do błędu. Trzeba po prostu troszkę dłużej pomęczyć.
Yy, może zacznijmy od najstarszej reklamacji, która właśnie nie poszła. Ale to było z osiem dziewięć lat temu, jak jeszcze miałem Magnumkę. Yy, cieszyłem się strasznie, bo kupiłem nowe opony na oś do naczepy i to były Kormorany. To były wtedy tragiczne opony. Być może teraz technologia się zmieniła, produkcji tych opon na pewno się zmieniła, no ale ja już jestem do, te, do tego akurat uprzedzony. Słuchajcie, te opony w oczach się zjeżdżały, one z trasy na trasy, dosłownie bieżnik ginął. No i oczywiście te, te jedna z tych opon wystrzeliła. Wystrzeliła mi na dwupasmówce przed Warszawą i to jeszcze na Gierkówce starej, to wiecie jak ona wyglądała. Jak ktoś starszy kierowca jeździ, to, to ta gierkówka naprawdę potrafiła w kręgosłup dać. No i tam mi właśnie wystrzeliło. Zjechałem na stację, zmieniłem to wszystko, te strzępy, co na feldze zostały. W kosz wsadziłem, no i zawiozłem do reklamacji oczywiście. No to producent mi powiedział, to znaczy sprzedający w sumie, dealer powiedział mi, że on musi mieć całość tej opony, no w przeciwnym razie reklamacja nie będzie uznana. No, no, no na chłopski rozum, na cholerę mam zbierać te strzępy, wieść te strzępy, kurwa, na naczepie, przerzucać się z tym gównem, no przecież opona pękła, to pękła, no toż nie moja wina. No ale tak czy siak, nie uznano tej reklamacji, zraziłem się do tej marki i z tego, i, i od tamtej pory ani, ani jednej opony tej marki nie kupiłem. Ale teraz czasy się zmieniły. I słuchajcie, pierwsza reklamacja uznana u mnie, jaka była, to felga. Pękła mi felga. Yy, oczywiście zadzwoniłem do dealera, nie da się. Yy, no to powiozłem to do serwisu, tą felgę po prostu, no wrzuciłem na naczepę i to był mój błąd właśnie, wiecie? No bo później powiem dalej, dlaczego to był mój błąd, ale yy, powiozłem to, kupiłem przy granicy felgę, zmienili mi chłopaki, yy, yy, drugą felgę wsadzili. No i tak po, pojechałem, przyjechałem do serwisu, coś tam chyba oleje do, do wymiany i tą, i tą felgę właśnie przywiozłem, pękniętą. Wyobraźcie sobie, przyjeżdżam po odbiór auta, nówka felga na naczepie sobie leży. I super. I to się nazywa traktowanie uczciwe klienta. A żeby było śmieszniej, z drugiej strony, bo to na osi prowadzącej, z drugiej strony yy, też pękła. W tym samym miejscu, przy wentylnicy, po prostu pękła felga, schodziło powietrze przy wentylnicy z jednej i z drugiej tak samo. I druga akurat pękła w Niemczech już, yy, też koło Hamburga jakoś.
I wyobraźcie sobie, zadzwoniłem na y, linię tą alarmową I T S a i skierowali mnie do serwisu, w którym wymienili mi felgę. W ramach gwarancji wymienili mi na drugą felgę. I żebym wiedział, że tak będzie, to tą pierwszą też bym tak zrobił, a nie kurczę kupywał za własny cash yy, felgę przy granicy. Wi- wiadomo przy granicy jakie ceny są, nie? No, ale tego nie wiedziałem i tutaj mam teraz <laughs> zapasową felgę sobie, nówkę, nie? No ale tu mówię, zawsze trzeba najpierw zadzwonić, zapytać. Tutaj mój błąd, że nie zadzwoniłem, nie zapytałem, tylko dobra, dojadę do Polski, kupię, później jakoś to będzie. A w Niemczech, widzicie, zajechałem na serwis D A F a, dziękuję, do widzenia, yy, nówkę felgę mi założyli, podpisałem tylko papier i, i pojechałem do domu. Następna sprawa, opona. Pękła mi opona, to znaczy pękła, ona zaczęła pękać tuż nad felgą. Oczywiście zadzwoniłem do serwisu, nie da się. To jest za stara, bo y, to prawie trzy lata ta opona jeździła. Y, no a wiadomo, te opony podobno mają dożywotnią gwarancję. No i co się okazało? Serwis nie da się. No to znaczy w ogóle cudawianki tam zaczęli odstawiać, że oni nie są gwarantem tego. To już im udowodniłem, że skoro sprzedają samochód na oponach, to są gwarantem. Są gwarantem tak, tak samochodu, jak i opon na tym samochodzie. No ale to mniejsza o to. Skontaktowałem się z producentem opony, przedstawicielstwem na Polskę, Goodyeara. Dostałem oczywiście raport, wszystko wypełniłem, zdjęcia porobiłem, wysłałem. I wyobraźcie sobie, przyjechał kurier, zabrał tą jedną oponkę i dostałem zwrot pieniędzy. Oczywiście minus zużycie tej opony, ale dostałem zwrot tysiąc dwieście złotych. A jakbym nie powalczył troszkę, no to nie miałbym nic. Oczywiście opony musiałem nowe kupić, <laughs> no to wiadomo, nie? Ale nie zmienia to faktu, że mimo wszystko dostałem jeszcze zwrot. Jednak co firma, to firma. No traktowanie klienta też już jest chyba bardziej poważne w dzisiejszych czasach. No i, i raczej, raczej to wszystko już idzie w dobrym kierunku. Ale tak jak mówię, to co na początku mówią, no nie, no zawsze, zawsze nie da się. No ale z tego się nie da, to, to tak jak mówię, w większości wypadków spokojnie da się reklamować wszystkie rzeczy. Nawet, tak jak mówię, prawie po trzech latach oponę udało mi się zareklamować. No jak się udało, tak się udało. Oczywiście nowej mi nie przysłali, nowej mi nie dali, no ale po cholerę mi jedna nowa opona, nie? Z jednej strony, no z drugiej strony, kurczę, no ciężko, żeby po trzech latach przysłali mi nówkę oponę, żeby to nowa strzeliła, to by upominał się o nową.
Ale tak czy siak tysiąc dwieście złotych na konto wpadło, wpadło. Więc nie ma co biadolić. Zawsze lepsze to niż zero, nie? Także mówię, jak macie coś, to, to walczcie o swoje do końca, bo <laughs> już zaniżanie ubezpieczeń to przecież standard w Polsce jest. To każdy wie, że trzeba walczyć, ale z reklamowaniem takich rzeczy jak opony, felgi, czy cokolwiek, co, co się kupiło do ciężarówki, to naprawdę no da się to zrobić. Może nie za pierwszym razem, może nie będzie to łatwe, miłe i przyjemne, ale to są wasze pieniądze. Tu, tu jest, kurczę, zainwestowana kasa i się oczekuje jakiejś tam jakości, nie? No i co? Tyle chyba miałem do powiedzenia, to powiedziałem. Yy... Dafik na razie jedzie, nie, nie krzyczy, że mu płynu za mało. No zobaczymy, jak ostygnie jeszcze z rana zobaczę, zobaczę jaki jest stan. Ma, kupiłem jeszcze przed granicą piątkę Boryga i zobaczymy co, co będzie dalej. Dobra, jechać, jakiegoś parkingu szukać, pięćdziesiąt pięć minut zostało. Także powinienem dać radę gdzieś tam na autostradę. No chciałem do Burga na strefę przemysłową zjechać, ale nie wiem, czy podołam z tym czasem po lądówkach. Dobra, walczcie o swoje, pracujcie i ja będę pracował. A widzicie, ja zapomniałem, ale wy też zapominacie. Nie zapominajcie subskrybować. Łapki w górę, chyba że jesteście niepewnej orientacji, to łapki w dół. <laughs> Wasza sprawa, yy, ale tak jak mówię, nie zapominajcie, to będą zawsze to większe zasięgi, nie? Nie wiem, czy już mówiłem, nie mówiłem, yy, zamówione już jest urządzenie do poboru opłat. Yy, zdecydowałem się na Shella. Jest nieco tańsze od Eurowaga, ale o tym będzie oddzielne nagranie, jak już to przyjdzie, bo to też będzie, zajmie trochę czasu, około dwóch, dwóch, dwóch i pół tygodnia podobno, zanim to dotrze do mnie. Ale o tym materiał oddzielny będzie. Dobra, jechać, pracować, szukać chyba zaraz parkingu. I tak jak mówię, nie zapominajcie łapek, subskrypcji, to będzie się niosło dalej. No i starczy na dzisiaj. <laughs> Zostało mi osiemset sześćdziesiąt kilometrów na miejsce. Stoję sobie na strefie. Cisza, spokój będzie, ale kurczę, to się nazywa jazda dopiero. Równiutkie dziesięć godzin na dzisiaj.
O ja pierdolę!
Także elegancko poszło. Przynajmniej nie trzeba wydruku robić. To właśnie jest, jak się ma swoje miejsca parkingowe, to <laughs> można do minuty jeździć. Na dzisiaj fajrant, na dzisiaj starczy.
Jutro i tak na miejsce nie dojadę, i tak nie dojadę, ale i tak mam na, na czwartek na ósmą przełożoną awizację. Także spokojnie, spokojnie na czwartek dojadę. No, dzień dobry, środa rano. Ja ruszyłem znowu o godzinie drugiej. Po prostu nie mogłem spać. Budzik był nastawiony na czwartą, ale ja jak do domu jadę, to nigdy spać nie mogę. I co? Uskuteczniam system dziadowania. <laughs> Poruszam się po starej dwójce, ale idzie w miarę płynnie, w miarę szybko. Także nie ma tragedii. Uszczuplę trochę budżet Kulczyka. Ale myślę, że chłop mocno nie zbiednieje. I co? Starczy chyba na ten, na te nagranie. Na, w następnym nagram, co tam, co tam wymyślili w serwisie z tą moją awarią bidną. A wy co? Zadawajcie pytania, dzwońcie. Numer telefonu wyświetla się na początku i na końcu nagrania. I dzięki wszystkim za tym, co, dla tych, co dotrwali do końca tych moich wypocin. I co? Do następnego!